Witajcie w następnej Ale degustacji. Będziemy degustować amerykańskie piwo browaru Anchor. I jest to porter. Bardzo gustowne butelki, ale bardzo charakterystyczne dla tego browaru. W amerykańskiej pojemności 355 ml. 5,6% alkoholu. Tutaj dużo nie piszą. Piszą w ogóle o historii browaru jako takiego, a nie piszą o piwie. O ile pamiętam, to jeśli chodzi o chmiel, to jest Northern Brewer. Używany praktycznie we wszystkich ich piwach. San Francisco's Famous Anchor Porter. A, no tak, no że ten porter właśnie jest bardzo tradycyjny. No i jest praktycznie ręcznie robiony, z respektem dla tradycji i antycznej sztuki piwowarskiej. Używamy w 100% słodu jęczmiennego, dużej ilości chmielu, naturalna karbonacja, czyli nasycenie, no i po prostu tyle.
I daje to wspaniały, ciemny, czarny kolor, gęstą, kremową pianę i intensywnie bogaty smak tego portera. No dobra, <laughs> no to jak już doszliśmy do tego smaku i aromatu, no to możemy spróbować. Tu jeszcze taka ciekawostka, kapsel jest brązowy, no pasuje akurat do portera, z kotwicą oczywiście, logiem browaru i dosyć dużymi literami napisane Use Opener, czyli używaj otwieracza. Dlaczego? Bo większość piw w Ameryce jest twist off, można je sobie odkręcić. A to nie i można się pokaleczyć. A później można co? <coughs> A później można od browaru wyciągać odszkodowania, no bo się pokaleczyło, no nie? A tu ostrzegają. Dobrze, wróćmy do piwa. Bardzo ciemnobrązowe, ja bym powiedział, a nie czarne, brązowe. Tylko tutaj taka odrobina jakichś rubinowych akcentów, a tak no to nieprzejrzyste. Piana zdążyła opaść, ale drobne pęcherzyki, naprawdę bardzo kremowa, beżowa, bardzo ładnie wyglądająca. Aromat jest dosyć owocowy. Dosyć owocowy. Jest kawa, jest czekolada. Taka troszkę słodyczy tutaj czuć też. Może lekka karmelowość, ale tak, lekka karmelowość. Bardzo przyjemnie. Ja bym powiedział, że ten aromat jest oprócz tej owocowości taki trochę jak cappuccino, czy podobne kremowe i z dużą ilością piany kawy. Coś w tym stylu. Jest kawowo, jest czekoladowo, ale też mamy to poczucie, że jest ta piana i jest słodko. No, bardzo przyjemnie. A do tego ta wspaniała tutaj owocowość, która naprawdę zachęca. Dobra, no to spróbujmy. Pierwsze wrażenie jest takie, że jest dosyć lekkie. Ten porter jest dosyć lekki, ale później przychodzi paloność, goryczka, dosyć bardzo palona goryczka i to piwo staje się coraz cięższe i cięższe. Paloność jest kawowa, ale też jest to palony jęczmień. Czuć to. I później to przechodzi jeszcze trochę w ziołowe akcenty. Przyjemnie, dosyć długo.
Długo, ale delikatnie. Pierwsze jest takie dosyć potężne wrażenie, a później ono szybko opada, robi się takie delikatne, ale cały czas jest posmak. Cały czas jest taki posmak, czuć tą goryczkę, taką paloną. Może skupmy się na tym pierwszym wrażeniu, które jest takie dosyć lekkie, odświeżające, bardzo owocowe, kremowe, bardzo takie aksamitne, bardzo przyjemne, delikatne, a niezwykle pijalne. Naprawdę bardzo przyjemne w odbiorze jest to piwo. Niezwykle pijalne. Ta druga faza, bardziej goryczkowa, no to już nie wszystkim będzie bardzo pasowała, ale to pierwsze wrażenie jest niesamowite. Bardzo fajnie pijalny porter. Owocowy, kremowy, naprawdę bardzo przyjemny. Później ta druga część jakby, gdzie już zaczyna wchodzić goryczka, jest bardziej kawowa, bardziej czekoladowa, no i przypalana. I taka cięższa. Czyli mamy takie tutaj dwie warstwy. Ale ogólnie jest to bardzo przyjemnie, fajnie zrobiony porter. Zdecydowanie jest warty spróbowania. Ikoniczny. Trzeba powiedzieć, że piwo zostało wypuszczone w 1972 roku. No, to jest już prawie 50 lat. I ciągle jest bardzo dobre. Ciągle jest bardzo dobre, bardzo przyjemne, warte spróbowania i broni się. Cały czas się broni na rynku kraftowym. Naprawdę jest bardzo przyjemne. Można spotkać, podejrzewam, że lepsze portery, ale to jest tylko porter. To nie jest jakaś fantazja na temat portera. Tu nie są dodawane żadne owoce. To jest czysty porter. I wraz jest bardzo, bardzo przyjemny, bogaty, wspaniały w odbiorze. Czego chcecie więcej? No, oczywiście można chcieć różnych rzeczy więcej, ale jeśli weźmiemy samą podstawową wersję portera, bez dodatków żadnych, no to to jest coś wspaniałego. Warto spróbować zdecydowanie z wielu powodów. No ale to jest ikona stylu, można teraz powiedzieć. Amerykański porter. Bardzo przyjemny. Bardzo mi się to piwo podobało. Mam nadzieję, że podobała Wam się też ta recenzja. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Będziecie mogli dawać więcej subów, więcej lajków, więcej komentarzy, udzielać się na forum, także pod filmami.
Wasze zdrowie. Cheers.